Jestem Kaiser Filip, a ze mną jest cesarz,
Ja.
czyli Overlord, czyli docelowo Overlord.
Overlord. Dokładnie. Nie inaczej.
Moi drodzy, no to co, moi drodzy, słuchajcie, widzieliście, co się stało w ostatnim odcinku. Ja nie mam zamiaru żadnych lig bałkańskich powoływać w życie i tak dalej, żeby mnie ubili, żeby nas ubili jak psy, więc chyba zawrzemy sobie White Peace'a, nie?
No nie wiem, ja tam mogę wysłać dywizję, żeby utrzymywały w razie czego linię.
No moglibyśmy też wojnę, tylko pytanie, po co ta wojna? Jakby się z nimi dało White Peace'a na pewno zrobić.
No, to nie wiem. Mhm. Tak będzie chyba najlepiej.
No to spróbuj z nimi White Peace'a zrobić. Mam 1 stycznia 1912. Chwileczkę, żeśmy się cofnęli. No i oczywiście jeszcze tradycyjnie Tymon zachęć do walnięcia w dzwona i szczelenia takiej soczystej łapeczki.
No, zachęcam do zostawienia łapki w górę, zostawienia subskrypcji i dzwoneczka, żeby na bieżąco móc wiedzieć, kiedy będą nowe filmy.
Dokładnie, moi drodzy, zostawiajcie, subskrybujcie, łapkujcie kanał, ponieważ jak wbijecie, ile to tam miało być, 100 subskrypcji, to Tymon zacznie grać taką grę, w którą bardzo dobrze umie grać, czyli Company of Heroes, moi drodzy. Czyli jakbyście chcieli zobaczyć Company of Heroes na naszym kanale, to wtedy po prostu musicie te 100 subskrypcji uzbierać. Damy radę razem, także subskrybujemy i łapkujemy ten kanałek, rozsyłamy znajomym i tak dalej, i tak dalej. Dobra, no to co, to dawaj z nim tego White Peace'a. Klikasz na nich i tam jest zawrzyj.
Nie mogę.
A czemu nie możesz?
Nie ma. No nie chcą jakby.
No dobra, no to czekaj, no to trudno, to będziemy mieli po prostu...
Nie przeprowadzisz tej.
No to trudno, to jedziemy, to będzie wojna. To co ja się będę poddawał? No tutaj się przebi...
Musi być minimum 50%, a nie jest niby.
No czemu nie jest? Polityka antyfrancuska mi się zrobiła, to dobrze.
Nie przeprowadzisz przy przegrywającej stronie wynik wojny drugiej strony musi wynosić minimum 50%.
Ja sobie jeszcze zrobię sekretny sojusz z Rumunią, żeby nam się Rumunia na plecy nie wbiła. Bo widzę, że oni tam coś...
Ja jakby co, to tam wysłałem 24 dywizje.
A tutaj się chyba przebijemy, prawda? Jeszcze te natarcia by trzeba było brać, prawda?
No, ale nie mam punktów, bo wszystko wydałem już wcześniej.
Tutaj jeszcze to potrwa 30 dni, ta jedna bitwa, natomiast tutaj nam jeszcze bitwa potrwa 82 dni, więc też nie jest źle. Gdyby powstała taka ta Liga Bałkańska, gdyby powstała, a mi się nie uda zrobić tego sojuszu z Rumunią, no to wtedy wiesz. Tylko zrobisz sobie, rozumiem, papeta z tego państwa, prawda?
No. No to mówiłem wcześniej, że będę chciał to wziąć, żeby tu fabryki postawić. Później może się zastanowię, ale jeszcze nie teraz.
A.
Dobra, tu mam jakieś delegalizację pracujące kobiety mam, ale to chyba pracujących kobiet to może nie będę robił.
Ale to chyba już będzie bardziej na skrajność, tak żeby wiesz, żeby się bronić jak w Berlinie.
Tak, tak, jak będzie wojna. A przebijemy ich chyba, tylko boję się, co się stanie, jak ja nie zdążę. Bo ja mogę zdążyć ten sekretny sojusz z Rumunią, to co nam Rumunia pomoże. Bo na pewno tej Ligi Bałkańskiej dołącza tak, Grecja, to wiem.
No. Tak.
Grecja, to
Serbia.
Carstwo Czarnogóry, Serbia i Rumunia, i Bułgaria.
Mhm. Chyba Bułgaria. Tak.
Także Sowiecki Sojusz, Kajzerowsko-Cesarski Sojusz na pewno da sobie radę z takimi bękartami Europki.
Delikwentami.
Bez problemu, moi drodzy. A wystarczy, że tylko zajmiemy tak naprawdę Belgrad.
Mhm.
A ja, znaczy, bo oni już tutaj mają w tym, tam gdzie nie mogą się tak naprawdę bronić, to mają już coraz mniej dywizji. 27 dni. W ogóle mój generał Ludendorff, ale mam takie nie wiadomo, czemu mam takie słabe zorganizowanie. Moi drodzy, jakbyście wiedzieli, czemu ja mam takie słabe zorganizowanie, to mi napiszcie, bo ja naprawdę nie mam pojęcia, czemu mam takie słabe zorganizowanie. Powiem szczerze, nie wiem, od czego to zależy. A czemu tu się trzy dywizje obijają? Niech atakują. Okej. Ile te dywizje dały? Normalnie ja się cieszę. A jeszcze cztery moje dywizje.
Belgrad chyba będzie siadać pierwszy.
Mam taką szczerą nadzieję. Ja też myślę, że...
Ja tę dywizję trzymam na tej granicy, jakby coś się stało. Ale nic się nie musi stać.
Ale wydaje mi się, że Belgrad siądzie. Jako pierwszy Belgrad siądzie. A ja tu jeszcze w ogóle teraz przesyłam następne dywizje do ataku. Już odpuszczam sobie tamtą drugą i właśnie wbijam na Belgrad wszystkim. 20 dni też to potrwa. Bo nie będzie wtedy problemu z tą Ligą Bałkańską.
No.
Którą, jak wiecie z ostatniego odcinka, no mieliśmy mały problem z Ligą Bałkańską, prawda?
Tak, zaatakowała nas.
I musieliśmy pewne ciekawe rzeczy zrobić, czyli wczytać grę. No. Jednym słowem, po prostu taki mieliśmy z tym problem, ale jeszcze 12 dni. Czekaj, ja temu Ludendorffowi dam natarcie i powinien teraz jeszcze lepiej atakować.
No.
8 dni. Ej, może zdążymy to zająć przed tą ligą.
Może to. Jest taka szansa.
A ja nawet teraz już kazałem cofnąć i po prostu atakować wszystkimi moimi dywizjami. Opuszczam tam, to po prostu mi się to nie opłaca. Bardziej mi się opłaca atakować wszystkim Belgrad.
No ja tam też parę, cztery dywizje kawalerii tam wysłałem.
No, tak myślę, że tak będzie najlepiej. Lepiej będzie atakować Belgrad niż to przebić po prostu Belgrad na siłę.
No już widać, że pada tam jedna dywizja przynajmniej.
Tak, nie, myślę, że już sobie na pewno nie dadzą rady, także. Gdzie? Wzięli chyba ostatni bastion, prawda?
Jedna dywizja jest bardzo podbita, druga tak też mocno. No wszystkie, większość te cztery dywizje są najmocniej, tak bardzo mocno podbite. Ale wysłali chyba te posiłki, no bo było 6.
Tak, wysłali, bo było mniej dni. Ale to może tam się najpierw przebijemy, bo tam też jest coś podobna ilość dni, więc.
Dobra, ja wysyłam kolejne dwie dywizje.
Natrzeć. 15 dywizji stoi i nic nie robi. Jak to jest możliwe w ogóle?
Podejrzane.
No dokładnie. Ale tu to widzę, że się nie przebiję, to nawet nie ma sensu marnować tego czasu. Nie.
No.
Dałem tomu Ludendornowi to natarcie. No są to pewne straty, ale oni też mieli sporo armii, nie?
No, parę mieli dywizji, myślałem, że będą mieli o wiele mniej. A to cóż.
Podbić tutaj na wszystko na to. Okej, 98, 9 dni jeszcze. No a daj im ostatni, znaczy daj im ten atak, jakbyś miał, dał radę.
Nie mogę.
Nie, właśnie też. Kurczę, jakby ten Belgrad się dało zdobyć szybciej. Ja nawet bym powiedział, że wycofam 15. Ej, ja zrobię taki teraz szybki ruch, nie? Wycofam moje dywizje stamtąd i rzucę wszystko na Belgrad.
No już trzy dywizje tam mi tylko zostały.
No to już powoli widzę, że się wycofują, tylko czy ta Liga Bałkańska. A jeszcze czas na wyścig z czasem, czy Liga Bałkańska powstanie. To co ja sobie zdelegalizuję, albo nie, zawłaszczę tereny przemysłowe, taki komunistyczny będę. Prokomunisto będę. Moi drodzy, też zrobimy oczywiście ankietę, jaką byście chcieli następną serię, bo to jest dla nas takie dość ważne. Na jaką wy byście mieli ochotę następną serię oglądać, prawda? Bo to też zależy wszystko od tego.
No. Może nawet Payday 2.
Nie, bardziej myślałem tutaj o grach strategicznych na ten kanał, ale zobaczymy, tam pomyślimy, zaproponujemy coś. Przebiłem 13 dni i moje dywizje jeszcze nawet nie atakują. Dopiero teraz atakują, więc może to coś da, że atakują, zobaczymy.
Dwie moje dywizje dotarły.
Kurde, 13 dni.
Ale już wycofują bardzo dużo. Jedna dywizja im została, prawda?
Mhm.
Przebijamy Belgrad.
Dobra, kolejne trzy dywizje atakują. Tym razem górskie.
Jakby nie mogli dostać, jakby chyba mają, to na pewno mają ten ostatni bastion. Dajżeż im to na... Jak masz siłę na natarcie, to im daj.
Nie mam. Ale w Belgradzie nie mają już ostatniego bastionu.
Wiem, że mieli chwilę temu.
I teraz już nie mają.
Krócej niż jeden dzień. Wchodzimy.
Dobra, robię natarcie. No i nasz.
The end. Powinien, na pewno musi być koniec.
I zaraz będzie, zaraz będzie. O, atakują. No.
To jest, Serbia kapituluje. To co, robisz z tego marionetkę, czy co?
No, chyba tak będę chciał. Ja miałem trochę tego żelaza.
No to weź sobie daj, weź daj trochę, daj trochę Chorwacji, a z reszty zrób marionetkę. Koniec tury.
Czekaj. Tak, stworzenie państwa marionetkowego.
Tak.
Mhm. Serbia. Państwo marionetkowe.
Poczekaj, to ja znowu dam z moich punktów dam trochę Chorwacji. Albo może... Albo dobra, dam.
No tam jest trochę żelaza, nie dużo, ale trochę jest.
No to ty to dostaniesz, bo ty masz ten, bo ty masz, wiesz. Bo ty masz no i co myślisz o tym?
Dobra. No chyba będzie dobrze.
Ej, Serbia jest taka upokorzona, taka, wiesz, otoczona, taka.
Mhm. Dobra, wszystkie moje dywizje zabieram teraz. I co będzie następnym celem?
Następnym celem, mój drogi przyjacielu, będzie najprawdopodobniej Holandia.
Mhm.
Bo tak sobie pomyślałem, że...
No, później Belgia.
Nie, znaczy właśnie nie, bo chyba na... Jeszcze to... No, zobaczymy, chyba Holandia będzie.
No.
I tylko mi tam pomóż, bo 200 dywizji to mi przepchniemy na siłę nawet.
No ja bym chciał Węgry dla siebie, nie?
No ale już tego nie zrobisz, już
No tego nie zrobię.
taką koncepcję wymyśliliśmy, to taką teraz koncepcję już by trzeba było zostawić. Tak naprawdę Unii personalnej.
No już tego nie zrobię.
A jeszcze mógłbyś też wyzwolić Polskę, byśmy później, wiesz, Polskę zajęli i ten.
Trochę później.
Ale to nie może nie teraz.
No.
Nie, ja na razie nie będę robił dywizji, bo ja mam dość dużo już do logistyki. Znaczy nie, mógłbym zrobić jedną dywizję. Na Dolnym Śląsku na przykład.
To co, już będziemy ustalać tę granicę na Holandii?
Tak, już, znaczy ty tam już chyba możesz iść, tak. Tam też chyba twoje papety pójdą, ale to dopiero jak wojna będzie, więc na razie tutaj ten.
Tak.
Ja sobie delegalizację faszyzmu zrobię.
No dobra. No ja będę właśnie iść w faszyzm.
Co? Nie, nie idź faszyzm. Pójdziemy w centryzm, w autorytaryzm.
Nie? No ale ja bym chciał mieć ten większy pobór.
Co chcesz mieć, Adolfa?
No, nie wiem. No ale będę mieć gospodarkę wojenną.
Pojęcie to nie jest, to nie jest. Pojęcie, ok, ej, nie zaatakujemy tego.
Czemu?
Holandii nie zaatakujemy.
Ma tę gwarancję.
No dobra.
Mhm. Mhm. Na to wychodzi.
A podobno miałem wyłączyć gwarancję, więc nie wiem, o co chodzi.
Tam dalej też mają. Belgia też ma.
Tak, bo oni są, to jest jednak za blisko, za bardzo. Ej, to ja podbiję jeszcze raz tą Danię, bo to co taki fail, który ostatnio żeśmy zrobili w tym.
No to jednak.
Ale strasznie dużo się będzie celu zasadniał.